Lectio divina rozpoczynamy zawsze od modlitwy stanięcia w obecności Bożej. Ta modlitwa jest bardzo ważna, nawet jeżeli regularnie odprawiamy Lectio divina i odczuwamy jakieś silne pragnienie, żeby od razu przejść do tekstu, żeby szukać nowych świateł, żeby odkrywać nowe przestrzenie świętych pism, nie zwalniajmy się z tej obecności. Ona musi nam nie, z tej modlitwy. Ona musi nam nieustannie przypominać o tym, że nie zabieramy się za studiowanie pisma, nie zabieramy się tak po prostu za czytanie różnych fragmentów, różnych ksiąg biblijnych, ale naszym najgłębszym pragnieniem jest szukanie Boga, Jego Słowa, tego Słowa, które jest proste, tego Słowa, które jest jedno. Nie chcemy poszerzać naszej wiedzy, nie chcemy poszerzać naszych umiejętności, to wszystko będzie skutkiem ubocznym. Nie chcemy jakiegoś zrozumienia szczegółów, różnych informacji na temat świętych ksiąg, ale chcemy przede wszystkim dotrzeć do, do tego prostego Słowa Bożego, tego prostego, a jednocześnie wzniosłego ponad wszystko. Niech zatem ta modlitwa obudzi w nas najgłębsze pragnienie Boga, niech będzie stanięciem w pokorze przed Bogiem, którego już poznaliśmy, bo Go przecież pokochaliśmy i Go pragniemy, ale równocześnie jest On cały czas Bogiem ukrytym, Bogiem dla nas nieznanym. Jak długo jesteśmy pielgrzymami, jesteśmy w drodze z daleko od Pana. I niech ta modlitwa uzmysłowi nam, jak jeszcze daleko jesteśmy, jak jeszcze bardzo potrzebujemy Jego światła, Jego pouczenia, Jego ducha, Jego mądrości. Ta modlitwa jest zupełnie podstawowa dla dobrego przeżycia Lectio divina, dlatego poświęćmy jej chwilę i stańmy w tej prostocie serca przed Panem, prosząc o to, żeby ta lektura Pisma Świętego zanurzyła nas w głębi Jego słowa. Po raz kolejny nasze lectio divina w czasie Adwentu opieramy na dwa czytania biblijne z wtorku drugiego tygodnia Adwentu. Pierwszy fragment to jest Księga proroka Izajasza, rozdział czterdziesty, werset od pierwszego do jedenastego. Przystępujemy do lectio, zdanie po zdaniu, fragment po fragmencie, czytając najpierw literę tego tekstu. Wracamy myślą do czasów przed Chrystusem, do czasów narodu wybranego, do Izraela, który boryka się z walką o swoją niepodległość, o swoją niezależność. Do Izraela, który jest podzielony na dwa królestwa, z których to północne już się chwieje, przegrało wojnę, ludzie trafiają do niewoli. Lud jest udręczony i umęczony w taki bardzo konkretny sposób, nie jakimś udręczeniem duchowym, ale bardzo konkretnym udręczeniem sytuacji, w jakiej żyje. I prorok Izajasz przemawia do ludu w imieniu Boga. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swe grzechy.
Bóg jest Bogiem, który gwarantuje odpłatę. To jest słowo zupełnie kluczowe. Bóg ustanowił pewne prawa. Bóg ustanowił pewne zasady. A zatem wszystko, co czynimy, każda decyzja, którą podejmujemy, spotyka się ze swoimi konsekwencjami, ma swoje następstwa. I ta odpłata raz jest nagrodą, jeżeli uczyniliśmy coś dobrego, raz jest karą, jeżeli uczyniliśmy coś złego. Natomiast sama logika jest zawsze taka sama. To nie ostatecznie Bóg karze nas lub nagradza, ale to ostatecznie nasza wierność lub nasza niewierność. I prorok zwraca się do Izraela, do serca Jeruzalem w tym czasie, kiedy naród był niewierny, kiedy widział przykre skutki swojej niesprawiedliwości, swoich braków, swoich ułomności, że ten czas się skończył, że błędy nie mają trwałych konsekwencji, że nasze potknięcia, które nam wydają się zawalać nam na głowę cały nasz świat i wydaje się, że możemy wszystko zburzyć jedną decyzją, błędnym posunięciem, ostatecznie zawsze mają konsekwencje doczesne. Człowiek nie jest absolutem, nasze decyzje nie są absolutem, a zatem również konsekwencje naszych złych czynów nie są absolutem. I prorok mówi, że czas odpokutowywania za grzechy się skończył, że te konsekwencje błędów, które poniósł naród wybrany, już minęły. Jest to słowo wielkiego miłosierdzia, jest to słowo wielkiej zachęty. Jeżeli bowiem widzimy siłę zła, jeżeli widzimy siłę grzechu, to musimy również widzieć jego słabość, że to wszystko jest ograniczone. Ani naród, ani żaden człowiek nie jest w stanie całkowicie zniszczyć swojego życia, bo Bóg jest gwarantem ostatecznie tego, że w głębi naszego serca jest dobro. I nawet jeżeli na skutek jakiejś decyzji podejmujemy błędną, wybieramy błędną drogę, która się wiąże z nieprzyjemnymi konsekwencjami dla naszego życia, to wszystko to będzie miało tylko doczesny wymiar. Wszystko wcześniej czy później się skończy. I możemy sobie wyobrażać tę radość, którą prorok ogłasza właśnie z odpokutowania, że kończą się te przykre konsekwencje, które ponosimy ze względu na nasze błędy. Ta lektura oczywiście w sensie literalnym dotyczy narodu, który musiał ponieść konsekwencje takich, a nie innych wyborów, ale możemy szybko przejść do medytacji i pomyśleć o nas samych, o naszym własnym narodzie, o naszej własnej rodzinie, o konsekwencjach decyzji naszych rodziców, naszego rodzeństwa, naszych bliskich, naszych przełożonych i wreszcie o konsekwencjach decyzji nas samych. Niejednokrotnie mieliśmy w życiu jakieś sytuacje, możliwe, że właśnie teraz przeżywamy taką sytuację, że czujemy, że ponosimy konsekwencje naszych błędnych wyborów, naszych grzechów, naszych słabości. Prorok mówi, że któregoś dnia to się skończy i właśnie w tamtym momencie ogłasza, że nadszedł kres pokuty, że ten czas odbierania tej odpłaty, która jest dla człowieka nieprzyjemna, się skończył.
I zaraz po tej zapowiedzi wybawienia z, z kary, wybawienia z konsekwencji grzechu, prorok ogłasza następującą rzecz. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi. Razem ją każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. A zatem, kiedy kończy się czas tych przykrych konsekwencji, czas karania, Bóg przychodzi ze swoją mocą, Bóg przychodzi ze swoim błogosławieństwem. Jednym ze skutków kary, jednym ze skutków grzechu jest to poczucie, że jesteśmy sami. Że Bóg, który miłuje to, co dobre, jakoś się od nas od, jakoś się od nas odwrócił, że musimy wziąć te przykre konsekwencje na siebie, a tą najbardziej bolesną konsekwencją jest właśnie samotność. Poczucie tego, że Boga nie ma. Przypomnijmy sobie ten fragment z Księgi Rodzaju, którym otwierał się Adwent, kiedy Bóg szuka człowieka i go nie może znaleźć. Adamie, gdzie jesteś? Grzech wprowadza właśnie tę przepaść między człowieka a Boga. A zatem jeżeli pokutujemy, nie czujemy tej głębokiej miłości Boga. Kiedy kończy się czas pokuty, zaraz potem pojawia się obecność Boga. I jeżeli Adam chował się przed Panem Bogiem, to mamy to wrażenie, że droga Pana Boga do człowieka jest trudna, że nie jest usiana różami, ale Bóg musi się jakoś zmagać z tymi przeciwnościami, które my mu sami stawiamy na skutek naszego grzechu. Jakąś małą ufnością, małą pewnością siebie, wątpliwością, czy nadal jesteśmy kochani. Więc głos proroka wzywa do tego, aby zaufać, że Bóg przybywa, żeby się nie chować, żeby nie uciekać, żeby nie mnożyć przeciwności. Dlatego tutaj bardzo konkretnie prorok znowu zwraca się do krainy geograficznej, do drogi, która jest ciężka, bo są pagórki, bo są rowy, bo są przepaści. Po tej drodze nie idzie się w sposób prosty, żeby to wszystko stało się jak szeroki gościniec, żeby te wszystkie przeciwności na drodze ustały. Możemy z tej lektury przechodzić do medytacji, myśląc właśnie o tych wszystkich mechanizmach, które my stawiamy Panu Bogu jako przeszkody. Każdy z nas je tworzy we własnym sercu. To może być jakieś fałszywe poczucie własnej niegodności, jakieś zbyt uporczywe trwanie w tym poczuciu, że jestem niegodny, że nie jestem godny nazywać się Twoim synem, że tyle zgrzeszyłem. Przypomnijmy sobie Piotra, który też stawiał Jezusowi przeszkody. Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. I prorok mówi, żeby to wszystko obniżyć, żeby pozwolić Bogu przyjść do nas, żeby się nie bać, yy, uwierzyć, że nawet jeżeli zgrzeszyliśmy, nawet jeżeli odpokutowaliśmy, nawet jeżeli ponieśliśmy bolesne konsekwencje naszych grzechów, to cały czas jesteśmy umiłowani. To cały czas jesteśmy tymi, którzy są źrenicą Boga, do których On przychodzi i o których On walczy.
I po tym wezwaniu do przygotowania drogi Panu, prorok kieruje do narodu wybranego następujące słowa. Głos się odzywa, wołaj. I rzekłem, co mam wołać? Wszelkie ciało jest jak trawa, a cały jego wdzięk jak polnego kwiatu. Trawa usycha, więdnie kwiat, gdy na nie wiatr Pana powieje. Prawdziwie trawą jest naród. Trawa usycha, więdnie kwiat, lecz słowo Boga naszego trwa na wieki. Kolejnym głosem jest właśnie to zestawienie naszej siły, tego, co nam się wydaje takie ważne, naszych decyzji, kształtu naszego życia, tutaj przedstawionego przez naród i porównanie tego, co nam się wydaje takie wielkie, takie ważne do trawy, która trwa tylko przez chwilę. I po tym, po tym ukazaniu słabości jakiejś marnej rzeczy, prorok pokazuje to, co rzeczywiście jest ważne. Słowo Boga naszego trwa na wieki. I Słowo Boga jest dużo mocniejsze. My czasami je słabiej słyszymy. Czasami dużo głośniej przemawiają do nas narody, to, co sami budujemy, nasze zdobycze czy nasze klęski. Czasami pokładamy nadzieję w naszych osiągnięciach, a czasami nasze potknięcia i nasze przeciwności wznoszą jakieś wielkie mury wobec Boga, a tymczasem głos Boga wydaje się cichy. I prorok chce, żebyśmy to zmienili, żebyśmy zobaczyli, że to, co sami osiągamy, naród, bogactwo naszej wspólnej siły, to, to w czym my pokładamy nadzieję, albo co właśnie nam ciąży jako nasza trudność, jest niczym w porównaniu z tym słabym głosem Boga. Głos Boga wydaje się słaby, niedostrzegalny, ale ostatecznie to jest głos, który trwa na wieki. I zaraz potem prorok wypowiada ten głos Boga. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie. Słowo Boga jest zawsze dobrą nowiną, jest orędziem, które raduje. Nawet jeżeli czasami to orędzie jest nieprzyjemne, nawet jeżeli Bóg ogłasza, jak ogłosi na przykład przez proroka Jeremiasza, że wyrokiem Bożym Izrael musi się udać w niewolę, to nigdy to nie jest słowo poniżające, to nigdy to nie jest słowo niszczące. Słowo Pana, Słowo Boże jest zawsze słowem dobrej nowiny. I prorok chce, żeby ono wyraźnie wybrzmiało w narodzie wybranym, a tym samym chce, żeby ono brzmiało wyraźnie w naszym sercu. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi je swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie.
A zatem to czytanie, które dzisiaj nam jest dane, składa się z kilku bardzo ważnych elementów. Pierwszy to jest uzmysłowienie sobie własnej grzeszności i wszystkich konsekwencji, które to przynosi. Tego nieprzyjemnego czasu odpłaty, którą jest kara. Następnie uzmysłowienie sobie, że te konsekwencje grzechu są tylko doczesne, że one nie trwają wiecznie, że przyjdzie moment, kiedy usłyszymy, że ten czas pokuty się skończył. Jeżeli tylko rozpoznamy, że ten czas pokuty się skończył, musimy uczynić wszystko, co możliwe, żeby usunąć z naszego serca przeszkody stawiane Bogu, który się do nas zbliża. I usuwanie tej przeszkody przed Bogiem bazuje przede wszystkim na tym, że dużo większą nadzieję i dużo większą wiarę dajemy Słowu Boga niż naszym własnym słowom, niż naszym własnym myślom. I w tej sytuacji zabrzmi bardzo głośno i bardzo wyraźnie to orędzie, które jest dobrą nowiną, że Bóg jest pasterzem, że Bóg nie jest mścicielem, że Bóg nie jest sędzią, że Bóg nie jest inżynierem, który wszystko wymierza pod linijkę i jeżeli coś się nie uda, to będzie wielki problem i katastrofa. Bóg podobny jest do pasterza i prowadzi swoją trzodę silnym ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi. Zachęcam, żeby to proroctwo Izajasza czytać w jego własnym sensie, w tym sensie literalnym, właśnie jako orędzia skierowanego do wspólnoty, do wspólnoty narodu. Potem możemy przechodzić do medytacji i zastanawiać się, jak to do nas osobiście przemawia. Czy, czy w naszym sercu rozbrzmiewa nieustannie ten głos proroka Izajasza, że Bóg jest pasterzem, że Jego słowo jest, jest pasterzem. To nie jest tyle słowo pasterza, co samo słowo Boga, Jego zamysł, Jego orędzie. Ono jest pasterzem, ono nas gromadzi wokół siebie, ono ochrania te jagnięta, nosi na swej piersi i owce karmiące prowadzi łagodnie. Spróbujmy zrozumieć w czasie tego lectio divina i o to prośmy Boga, żeby to lectio i medytacja prowadziło właśnie do kontemplacji, które pozwoli nam zobaczyć słowo Boga jako pasterza. To słowo, którego szukamy, to słowo, które ma być nieustannie w naszych myślach i chcemy się z nim zjednoczyć, nie jest tylko jakimś pouczeniem, nie jest mądrością, nie jest przede wszystkim światłem, ale jest osobą, jest pasterzem, który o nas walczy. Po tej części lekcji, którą odprawiamy na fragmencie z Księgi proroka Izajasza, przechodzimy do Ewangelii. Ewangelia została zaczerpnięta z Ewangelii według świętego Mateusza. Jest to rozdział osiemnasty, kilka wersetów, od dwunastego do czternastego. Wersetów doskonale znanych.
Czytamy. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Ten fragment Ewangelii Świętego Mateusza jest niezwykle ważnym dopowiedzeniem i dopełnieniem tego proroctwa Izajasza. Izajasz przemawiał do całego narodu, widział zbiorowość ludzi, która jako społeczność odbyła czas pokuty, która jako społeczność musi otworzyć się na nowo na obecność Boga i do której jako społeczności zbliża się to słowo, słowo pełne radości, słowo pełne nadziei, słowo, które jest pasterzem, które bierze znowu w opiekę swój naród, żeby go bronić, żeby go wywyższać. W każdej jednak społeczności są te czarne owce, którą możemy się czuć. Możemy się czuć, że wszyscy inni tak, ale ja nie. Wszyscy inni idą tą drogą, ale ja mam swoje własne problemy, ja się czuję, że nie przystaję do całej tej społeczności. I czasami w społeczności nawet są pewne zasady, że jeżeli ktoś nie robi tego, nie robi tamtego, to jest wyłączony. Jezus ten, te słowa wypowiedział właśnie w sytuacji, kiedy spotykał się z zarzutem, że idzie do celników i grzeszników w gościny, że jada z tymi, którzy właśnie są tymi zbłąkanymi owcami, którzy nie przystają do społeczności narodu, że idzie do ludzi na, na marginesie, idzie do ludzi na peryferiach, jak to teraz mówi papież Franciszek. I Jezus dopowiada właśnie, żeby wytłumaczyć swój sposób działania, to jak On rozumie to pasterzowanie Bożego Słowa. Że ono nie tylko kieruje się do zbiorowości i do tych wszystkich, którzy są w stanie wpisać się w ład społeczny i w dobro społeczne, ale Słowo walczy o każdego, o ludzi, którzy są gdzieś zabłąkani, bo nie jest wolą Ojca Waszego, by któryś z tych małych zginął. I zobaczmy w takim razie tego pasterza, który chce dać siłę całemu narodowi, ale nie pomija żadnej jednostki, ale walczy o każdego. I, i zobaczmy, że to słowo i takie zrozumienie mądrości Bożej kształtowało konkretnie sposób i działanie Jezusa. A zatem rozmyślając na tych fragmentach Pisma Świętego, zastanow-, zastanówmy się, przechodźmy do medytacji, czy we mnie jest taka postawa, jaka ona, jakie ona we mnie odczucia rodzi, kiedy widzę właśnie, że, że Słowo Boże nie tylko chce z nas stworzyć jakąś silną wspólnotę, ale szanuje także każdego poszczególnego człowieka, nawet jeżeli on gdzieś tam szuka swojego miejsca, i oddala się, błądząc gdzieś po bezdrożach. Próbujmy przechodzić dość szybko i prośmy Pana Boga, aby nas wprowadził w kontemplację, w takie jedno ogarnienie całego Bożego działania i tego, które kształtuje ład społeczny, i tego, które chce, żeby każdy człowiek się w nim odnalazł. To jest duża trudność pogodzić pewne zasady, które czynią Kościół, wspólnotę, rodzinę silną właśnie zjednoczoną i zgodną, a jakimś poszanowaniem wolności każdego człowieka. I Słowo Boże jawi się właśnie jako pasterz, który gromadzi wokół siebie owczarnię, ale tak jak Jezus to pokazuje, może zostawić te dziewięćdziesiąt dziewięć owiec i idzie szukać tej jednej, która zginęła. Niech ta, ten fragment Pisma Świętego przybliża nas właśnie do takiego głębokiego zrozumienia tego, jak działa Bóg, szukając człowieka, kształtując go swoim słowem. I ostatecznie wychodząc z tego lectio, kiedy już czujemy, że ono dobiega końca, kiedy mija czas, który daliśmy sobie na to boskie, duchowe czytanie, pozwólmy, żeby czytanie, medytacja i kontemplacja przerodziły się w działanie, w akcję. Tak, żeby były jakieś konkretne decyzje, ślady, postawy, które pojawiają się w nas w związku z tym, że zobaczyliśmy taki, a nie inny sposób działania Boga. Zwłaszcza ta funkcja pasterska, którą Bóg każdemu człowiekowi powierza, nie tylko przełożonym, nie tylko władcom, nie tylko kierownikom, nie tylko prezbiterom czy biskupom, ale każdy z nas jest w jakimś sensie nie tylko owcą, ale także pasterzem dla drugiego człowieka. Niech ta funkcja pasterska, sprawowania władzy, troski o drugiego człowieka coraz bardziej realizuje się w naszym życiu zgodnie z tym zamysłem Boga, który zarówno Izajasz, jak i Jezus nam objawiają.